Witam, znajdujemy się na pierwszym piętrze budynku Apartamenty Szczęśliwickie. Tak jak Państwo widzą, prace murarskie postępują bez zastrzeżeń. W pracach związanych z murowaniem najważniejsze jest wykonanie pierwszej warstwy. Pierwszą warstwę wykonujemy na zaprawie cementowej murarskiej. Pierwsza warstwa jest bardzo ważna. Musimy szczególnie się przyłożyć do ustalenia poziomu i pionu. Gdy dobrze zaczniemy, dalsze warstwy będą wymagały od nas tylko delikatnych korekt i murowanie pójdzie płynnie i sprawnie. Pozostałe warstwy wykonujemy na zaprawie klejącej, białej, cienkowarstwowej. Tak jak widać, murarz nanosi klej oraz rozprowadza go grzebieniem, aby uzyskać jednolitą spoinę po całości muru. Po rozprowadzeniu warstwy cienkowarstwowej klejącej murarz przystępuje do montażu bloczków oraz delikatnej ich korekty i mur pnie się do góry. W tym momencie murarz wykonuje ścianę z bloczka silikatowego, grubość 24. Jest to ściana międzylokalowa. Razem z pracami związanymi z deskowaniem stropodachu wykonaliśmy zbrojenie oraz szalunek schodów, aby wykonać ich ostatnie betonowanie w tym pionie. Znajdujemy się aktualnie na deskowaniu pod stropodach. Tak jak Państwo widzą, zbrojarze przystąpili już do prac, wykonują zbrojenie belek oraz wykonują wytyki pod dalsze prace związane z attykami.